Ustrój starożytnego Rzymu. Na początek coś, co wszyscy kochają, czyli daty. siedemset pięćdziesiąty trzeci rok przed naszą erą, założenie Rzymu. pięćset dziewiąty rok przed naszą erą, ustanowienie Republiki w Rzymie. czterysta czterdziesty czwarty rok przed naszą erą, śmierć Gajusza Juliusza Cezara. I tu mamy pierwszy rok naszej ery. Cyk, dobra. Czyli oczywiście tkwimy dalej w starożytności, bo jak żeby inaczej. Ustrój starożytnego Rzymu, początki Rzymu. W południowej Europie leży Półwysep Apeniński, zwany też Italią. W środkowej części tej górzystej krainy znajduje się Rzym. Według legendy został on założony w siedemset pięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą. Oczywiście jest tylko legenda, no ale nie wiadomo czemu, traktują jakby to był fakt. Początkowo była to niewielka osada położona nad rzeką Tyber. Zamieszkiwali ją Latynowie, a kraina, w której leżał Rzym, nosiła nazwę Latium. Z tego powodu język, którego nazwali Rzymianie, nazywa się łacińskim. Z czasem Rzym rozrósł się i objął siedem okolicznych wzgórz. W ciągu kilku stuleci ta mała miejscowość przekształciła się w wielkie miasto i stała się stolicą ogromnego imperium. Tu mamy jak zakres starożytnej Italii, piąty a trzeci wiek przed naszą erą. Nie ma tu jeszcze mowy o żadnym imperium, tak? Obejmuje tylko plus minus tereny obecnych Włoch, nawet bez Sycylii i bez północy. Okej. Warto wiedzieć, chociaż nie wiadomo po co tak naprawdę, mit o założeniu Rzymu. Według opowieści Rzym założyli wnukowie króla Latium, bliźniacy Romulus i Remus. Gdy byli niemowlętami, ich dziadek został pozbawiony tronu przez swojego brata. Nowy władca postanowił usunąć ewentualnych rywali. Dzieci wrzucono więc w koszu do Tybru, jednak cudem udało im się przeżyć. Kurczę, wrzucili ich w koszu, to raczej specjalnie, jakby im dawali jakieś szanse na przeżycie. Mogli to zrobić bardziej drastycznie, nie? Na brzegu rzeki chłopców odnalazła wilczyca, która ich karmiła, opiekowała się nimi. Następnie zostali przygarnięci przez jednego z pasterzy. Gdy bliźniacy dorośli, pokonali nikczemnego króla i przywrócili tron dziadkowi. W siedemset pięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą bracia od tak postanowili sobie założyć miasto. Podczas wytyczenia granic doszło między nimi do sporu. Rozgniewany Romulus zabił Remusa i został jedynym władcą miasta, które od jego imienia otrzymało nazwę Roma, czyli Rzym. Mamy słynną figurkę, Wilczyca Kapitolińska. To rzeźba będąca symbolem Rzymu. Jej nazwa pochodzi od Kapitolu, jednego ze wzgórz, na którym rozpościera się Rzym. To właśnie w położonym tam muzeum można podziwiać słynną rzeźbę. Dzieło przedstawia wilczycę karmiącą bliźnięta Remusa i Romulusa, późniejszych założycieli miasta. I przechodzimy do Republiki Rzymskiej. Najpierw może to. Monarchia. System sprawowania rządu w państwie, w którym pełnia władzy dożywotnio należy do monarchy, cesarza, króla lub księcia. Obywatel tu wolna osoba, której rodzice byli obywatelami Rzymu. Ciekawostka. Rzymscy urzędnicy nie byli wynagradzani za swoją pracę. Często zdarzało się nawet, że musieli ponosić dodatkowe Wydatki związane z pełnioną funkcją, na przykład koszty oficjalnych przyjęć. Czyli skoro nie dostawali kasy, to wiadomo, że jednym źródłem ich utrzymania co było? Łapóweczki, które były całkowicie legalne. Że tak to ujmę. Może nielegalne, ale bardzo powszechne. Republika Rzymska. Według tradycji w Rzymie panowało kolejno siedmiu królów. W pięćset dziewiątym roku przed naszą erą Rzymianie wypędzili ostatniego z nich. Zlikwidowali monarchię i wprowadzili system władzy określany jako republika. Słowo pochodzi od łacińskiego res publica, czyli rzecz wspólna. Oznacza to, że państwo rzymskie było wspólnym dobrem jego mieszkańców. Rzymianie nie sprawowali jednak rządów bezpośrednio jak w Atenach, lecz poprzez wybieranych przez siebie urzędników. Czyli mniej więcej tak, jak to wygląda u nas, tak, że głosujemy na kandydatów, w sumie na partię tylko, czyli demokracja parlamentarna prawie, że u nich też to tak wyglądało, nie było to już bezpośrednio, nie? Wybory odbywały się podczas Zgromadzenia Ludowego, w którym udział mogli wziąć wszyscy mężczyźni, oczywiście kobiety jak zawsze w starożytności później praw nie mają żadnych, będąc obywatelami Rzymu. Okres sprawowania urzędu przez wybraną osobę, czyli kadencja, trwał zazwyczaj rok. Oprócz urzędników Zgromadzenia Ludowego władza w Republice Rzymskiej należała do Senatu. Był to główny organ władzy w tym państwie. Senat stanowili byli urzędnicy wpisani dożywotnio na listę senatorów przez urzędnika nazywanego cenzorem. Senatorowie pochodzili z najbardziej wpływowych rzymskich rodów. Uczestniczyli oni w podejmowaniu najistotniejszych decyzji dotyczących na przykład finansów państwa czy rozpoczęcia wojny. Konflikt między patrycjuszami a plebejuszami. Początkowo władza w Republice Rzymskiej nie należała do całości społeczeństwa. Przeważający wpływ na rządy w państwie zyskali patrycjusze, członkowie bogatych i znaczących rodów. Tylko oni mieli pełne prawa polityczne, czyli możliwość obejmowania urzędów. Pozbawiono jej przedstawicieli drugiej ważnej grupy społecznej, plebejuszy. Byli to ludzie wolni, lecz bez praw obywatelskich. Nie mogli obejmować urzędów państwowych, a także zawierać małżeństw z synami lub córkami patrycjuszy. Z czasem plebejusze zaczęli protestować przeciwko pozbawieniu ich wpływu na rządy w państwie. Początkowo walczyli sobie prawo do wyboru własnych urzędników, trybunów ludowych. Konflikt między patrycjuszami a plebejuszami trwał jednak aż do trzeciego wieku przed naszą erą, gdy ostatecznie przedstawiciele tej drugiej grupy zostali dopuszczeni do piastowania większości urzędów. Jedziemy. Funkcjonowanie Rzymskiej Republiki. Zarządzanie sprawami Republiki Rzymskiej znajdowało się w rękach obywateli, urzędników Senatu. Żeby to zrozumieć, zaczynamy sobie odtąd, tak? Jedziemy. Zgromadzenie Ludowe zatwierdzało bądź odrzucało w głosowaniu propozycje nowych praw oraz wybierało rzymskich urzędników. Tak? Wybierano tutaj trybuni ludowi, o których była mowa wcześniej, reprezentowali plebejuszy, mogli przeciwstawiać się niekorzystnym dla nich prawom i decyzjom urzędników, czyli mieli prawo weta. Mieli także prawo kontrolowania decyzji rzymskich urzędników, oprócz decyzji dyktatora, czyli kontrolowali Tych. Zgromadzenie wybierało także tych. Sprawami republiki na co dzień zajmowali się urzędnicy. Najważniejszymi byli dwaj konsulowie, którzy zwoływali obrady Senatu i Zgromadzenie Ludowe, a w trakcie wojny dowodzili armią. Z kolei władza sądownicza podlegała pretorom. Za pobór podatków odpowiadali kwestorzy. Teraz z nich wywodzili się ci, czyli rekrutacja. Byli urzędnicy wpisani dożywotnio na listę senatorów przez cenzora. Czyli niektórzy siadali tutaj, tak? Czyli byli senatorami. Senat. Była to rada składająca się z czysto Rzymian, wywodzących się z najbardziej wpływowych i obdarzonych największym autorytetem rodów. Czyli nie dość, że było trzeba być urzędnikiem, to jeszcze z dobrego rodu, mieć tam jakąś sławę, chwałę, nie wiadomo co. Miała wpływ na działania urzędników oraz na mianowanie dyktatora. I kim był dyktator? Dyktator sprawował w republice nieograniczoną władzę, powołano go na sześć miesięcy tylko wtedy, gdy państwu zagrażało niebezpieczeństwo. I sobie na razie skończymy i przetniemy ten rozdział na dwie części, bo tak.